Hello, hello, to Ala Show, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, w nowym odcinku. Dzisiaj jedziemy do piesków, ale standardowo nie powiem wam do jakiej rasy. Dzisiaj niestety aura nas nie rozpieszcza, ale to nas nie powstrzyma, żeby jechać właśnie do tych piesków. Więc ja się szykuję, czeszę się, ubieram, a wy koniecznie zostawcie subskrypcję razem z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmików i oglądajcie do końca, ponieważ będzie się działo. No to widzimy się już na miejscu. Kochani, ja już jestem, a dzisiaj razem ze mną są mastify tybetańskie. Dzisiaj odwiedziliśmy panią Magdę, która prowadzi hodowlę mastifów tybetańskich i przyjechała z nimi na swoją działkę, by mogły się wybiegać. Oczywiście nie wzięła wszystkich piesków, bo by nie starczyło miejsca w samochodzie. Ale wzięła jednego dorosłego Tybetana, dwa malutkie Tybetany oraz, uwaga, Labradora, który też chciał się pokazać na odcinku. Pieski strasznie interesowały się kamerą GoPro i chciały ją zjeść. Ale oczywiście zabrałam dla nich specjalne smakołyki, by jeszcze nie zjadły naszej kamery.
A ty nie gadaj nic.
A labrador też chce. Tak.
Nie, to w ogóle zero poszanowania.
A jak się pieski nazywają?
To jest Freja, ta co tam je. Tu jest Fenrir, o ten tutaj. To jest V I P. A, no, a Labrador to Lea.
A tutaj jakby ktoś się pytał, czy mastif się ślini. Kochani, pieski już wybiegane, więc zaraz przechodzimy do wywiadu. Jak mówiłam, dzisiaj aura nas nie rozpieszcza, ale wywiad zrobimy e, na tarasie, by V I P mógł z nami uczestniczyć w odcinku, a wy koniecznie oglądacie do końca. Cześć, my już jesteśmy w hodowli Guard of Dream i dzisiaj jest ze mną pani.
Magda?
E, I dzisiaj jesteśmy e, w hodowli mastifów tybetańskich i jest tu też z nami piesek e, V I P, a tam szczeniaczki łażą.
V I P, pokaż się. Vipku. Nie. To już na tyle było z V I P-a. <laughs> On już się zmęczył.
On będzie sobie tutaj leżał.
Ale szczeniaczki za to tutaj.
O, szczeniaczki tutaj.
O, nie, jednak się podniósł.
Szczeniaczki go zdenerwowały.
To one biegają, a ty nie. To kretów byś poszukał.
A to są krety, tak?
No tu jest bardzo dużo <laughs> kretów.
E, czy te psy mają raczej agresywny charakter, czy przyjazny?
To są ciężkie psy, bardzo. Znaczy, ja nie lubię określenia agresywne, tak? Z każdego psa da się zrobić agresora. Jak jest mądry właściciel, to te psy naprawdę są fantastycznymi przyjaciółmi, są bardzo rodzinne. No ale bardzo pilnują swojego terenu, więc często mówi się o nich, że są agresywne, bo one no nie życzą sobie gości, tak?
Mhm.
Nikt, to, to nie jest tak, że ktoś sobie sam wejdzie, otworzy furtkę i on będzie szczęśliwy. No, no nie.
Mhm.
Może, może ugryźć, może szczekać, no i wygląda to groźnie, tak? Bo jak pies jest duży, no to
Czytałam właśnie, że są y, takie, jakby to powiedzieć, nieufne do obcych i bronią swojego terytorium.
tak, bardzo. Tu akurat V I P, on mnie trochę rozpuścił, bo to jest mój pierwszy Tybetan i on bardzo, no tak jak zauważyłyście, lubi ludzi.
Mhm.
No nie przepada za obcymi psami, ale to jakby jestem w stanie znieść, <laughs> tak? Kocha szczeniaczki. <laughs> Ale no ogólnie mam na przykład dwa psy, które absolutnie nie, nie wpuszczą nikogo obcego, muszę je wtedy zamykać i, i dopiero wprowadzam gości, no bo podejrzewam, że mogłyby ugryźć nawet.
Mhm. Też czytałam, że pod tak jakby mm, jak ktoś nie ma doświadczenia i źle y, chowa te psy, to naprawdę mogą stać się takie ym, problematyczne.
Tak, tak. I coraz więcej niestety jest takich przypadków, bo, bo ludzie często myślą, że to są takie ładne, słodkie misie, a to jest chodzący niszczyciel.
Mhm.
No niestety one, one niszczą, one są hałaśliwe i jak się nudzą, to po prostu niestety, że no, no w nieodpowiednich rękach no bardzo łatwo z tych psów zrobić no nie, niesympatyczne istoty, tak delikatnie mówiąc. No i mogą być niebezpieczne, no bo są duże i, i ciężkie, tak.
Czy to są y, psy takie spokojne, czy takie rozbawione? Znaczy szczeniaczki to tak zawsze biegają, skaczą i bawią się, ale czy takie dorosłe?
One mają takie, one mają takie zrywy, tak jak jest chłodniej, to one są bardziej aktywne. Jak jest gorąco, jak leżą plackiem i nic ich nie interesuje, dopiero się ożywiają, jak się ochłodzi.
Mhm.
Ale tak to przeważnie w ciągu dnia one śpią, one się uaktywniają w nocy. Właśnie wtedy trzeba bronić, szczekać, bo Tybetan za swój teren to, to się zawsze śmiejemy, że on e, uważa wszystko to, co widzi, a że na przykład tak jak tu nie ma, <laughs> nie ma muru, to on, on i tam sąsiada e, ochrzani za to, że, że się rusza, tak? Bo jakim prawem?
Czytałam też, że mają bardzo dużą cierpliwość do dzieci i że do-, dogadują się z dziećmi. Czy to jest prawda? Czy pani może to potwierdzić?
Znaczy myślę, że tak, że gdzieś tam one, one wiedzą, że to jest coś mniejszego, słabszego. No u mnie akurat już chłopcy moi byli, jak, jak przyszedł V I P, tak, bo on ma sześć lat, mój starszy syn ma trzynaście, więc no nie, nie wprowadzałam nowego dziecka, ale na przykład jego syn, e, ostatnio dwa miesiące temu urodziło się tam małe dziecko, w ogóle bez problemu zaakceptował, wręcz był, jest zakochany w tym maluchu, tak, i, i pilnuje wózka, no to jest trochę <laughs> problem, bo tam dziadek niekoniecznie mógł się tam <laughs> przymilać, przymilać do, do nowego wnuka, ale już później jak mu się wytłumaczyło, że dziadek nic mu nie zrobi, to, to okej.
Mhm.
I cierpliwości mają dużo.
Czyli dołączyło po prostu nowy członek do stada.
Tak, dokładnie.
One tak to... Myślę, że to już u wszystkich psów tak jest.
No poza tym te dzieci też, te nowonarodzone, no pachną jak my, więc myślę, że one gdzieś tam,
Mhm. I czuć, że to tak jakby niemowlę, że to na przykład tak jak szczeniaczek.
może to bezbronne takie, no.
Mhm. Y, a jest kilka słów, y, które chciała Pani opowiedzieć, jak się żyje z pieskami?
<laughs> Trudno się z nimi żyje. Niestety trzeba właśnie się nastawić na złodziejstwo.
Coś ukradł? Coś ukradł. Jakiś...
Eee, no właśnie to, że niszczą, to, że w niedzielę człowiek chciałby sobie pospać, ale one postanowią, że jednak będą szczekać na, na kogoś, tak?
Mhm.
Więc no są hałaśliwe. No problem jest je z kimś zostawić, bo właśnie przez tą też ich nieufność.
Mhm.
To nie jest tak, że zadzwonię do koleżanki, ej, chciałabym wyjechać na weekend, przyjedziesz?
Bo też takiego psa się nie zmieści do, na przykład samochodu lub wszystkich.
No właśnie. <laughs> Co prawda ja jeździłam, ale to z młodszymi, ze szczeniakami gdzieś na wakacje, ale to też no, takie, taki urlop to nie urlop, tak?
Mhm.
Bo gdzieś oczy dookoła głowy, bo to właśnie co chwilę coś je, przeżuwa, coś chce zniszczyć, albo wejdzie tam, gdzie nie trzeba, tak?
Rozrabiaki, takie wieczne dzieci.
Bardzo, tak. No on ma sześć lat i nadal potrafi wejść mi do domu, żeby coś ukraść. Po prostu, bo on tak to w domu w ogóle nie chce siedzieć, jest mu za ciepło. A, a czasem wpada do domu, ukradnie bochenek chleba i to jest najlepsza roz-, po prostu rozrywka na świecie, tak?
A jakie spacery właśnie trzeba im, e, zapewnić, żeby się wymęczyły i potem... <laughs>
Właśnie one nie są jakoś tam strasznie długodystansowe. To w kilometrach to ciężko mi tak powiedzieć w ogóle, ale jak jakiś dłuższy spacer, to im się nudzi, one to już by wróciły, a na spacerach nie ma na kogo poszczekać, bo ci ludzie to tam wiadomo, że z takim dużym psem się omija, bo ludzie się boją często.
No i w sumie to takie spacery to ich w ogóle nie męczy, <laughs> tak? One tam gdzieś się zregenerują i, i, i dalej szczekają. Tak?
A jakie pielęgnacje wymagają?
Raz w roku gubią sierść, więc wtedy jest najwięcej czesania, bo, bo to jest, rozciąga się w czasie, bo, bo to nie jest tak, że on naraz rzuci wszystko, a niestety trzeba stopniowo, stopniowo.
Mhm.
I w sumie ja ich nie, nie czeszę jakoś nie wiadomo jak w ciągu roku, no chyba że ewidentnie tak jak te dwa psy, które mają dłuższy ten włos, no to na przykład im się robią kołtuny za uszami, więc z tego bardzo, bardzo, więc one jak jest zimno, to to jest dla nich wspaniała pora roku.
Mhm. Mają też chyba gruby podszerstek.
W lato niekoniecznie mi się to <laughs> podoba.
Mój pies też to ma taki gruby, a moja to jest taka no drobniutka, a jak idziemy na spacer, to mama tylko yy, wyczesuje może z czapkę, bo włosy się z niej złoży.
Mhm. No my z nich e, robimy, e, tak, tak, bo tybetańską wełnę się zbiera i normalnie na, na włóczce koleżanka robiła, tak, robiła i głównie zamawiali ludzie kocyki dla dzieci, bo e, no podobno jest hipoalergiczna, tak, i rzeczywiście jak tam jedno, jedno dziecko dostało, no nie, właśnie, właśnie nie, ja tak też nie, nie wiedziałam do końca, bo nikt z nas nie jest uczulony, ale tam jedno, rodzice jednej dziewczynki zamówili dla niej takie kapcie i, i czapkę.
Mhm. Tak? To taka ciekawostka. Nie wywołują alergii? Mhm. Mhm.
I rzeczywiście, tak jak ona jest na wszystko uczulona, to po tym nic jej tam się nie dzieje.
Moja siostra właśnie ma alergię, yy, to nie, nie wiedzieliśmy, że to też może być taka ciekawostka.
No, farbujemy to normalnie, mamy dziewczynę, która nam to farbuje i, i robi z tego ładne, fajne rzeczy.
A właśnie jak są takie e, głośne, no to e, też nie bez przyczyny to są psy pasterskie.
No tak, no one muszą, muszą odstraszać, tak?
Mhm, bo jak wilk jest, no to taki duży, potężny pies jak wilk jest, to zawsze mogą e, zawołać na przykład pasterza, e, mogą wystraszyć wilka. Myślę, że taki by wystraszył wilka.
No one w, no w Nepalu dalej e, Tybetany są, tak, do tego przeznaczone, są tam, no u nas oczywiście w Polsce wszyscy płaczą, że one tam są na łańcuchach i, i w ogóle, no ale one po to są, tak, one są po prostu co jakiś czas po, poprzybijane e, tak, na, na tych łańcuchach, no i one właśnie domostwa, no bo tam nie ma płotów, tak, no musi pies, a tak z drugiej strony jakby one wszystkie latały po ulicy, no to też niebezpiecznie by było.
Mhm.
I one rzeczywiście tam stad pilnują, domów, no wszystkiego.
Mhm.
No i tamte rzeczywiście nie są już takie przyjazne jak, jak nasze. No tamte to są, my, no my się śmiejemy, że takie dzikusy, no ale no takie tak.
No bo są te, pewnie też szkolone specjalnie do tego, żeby...
Znaczy nie, one po prostu się rodzą z tym, one wiedzą, że mają pilnować.
Nie?
Od małego, no niestety, no siedzi taki, taki o Fenrir, to by go przypięli do, do łańcucha i nikt, nikt by się tym nie przejmował, tak?
Instynkt.
On ma pilnować stada i tyle, tak?
Sam się by wychował.
Oczywiście dbają, karmią, szczepią i tak dalej, no ale no inna mentalność niż u nas.
Mhm. A jak żyją właśnie z innymi zwierzakami?
Znaczy no ja mam jeszcze dwa koty.
Dwa kundelki, bo byłam dwa razy domem tymczasowym i coś mi nie wyszło. Eee, także one w ogóle nie mają problemu. Z labradorem, jak widać, też, też super się dogadują, bo, bo labradory są takie pozytywne, tak?
Mhm.
Gdzieś się uzupełniają. Ale no jest problem, żeby tam e, wprowadzić na przykład nowego członka stada, no to, to muszę zawsze jego wyprowadzić przed, przed bramę.
Mhm.
On musi zaakceptować jakby tego nowego członka rodziny i dopiero wpuszczam go na, na teren.
A dobrze ogólnie żyją z kotami, na przykład nie szczekają, nie?
Tak, nie, nie. Bo są przyzwyczajone, że koty są, więc mam jedną sunię, która nie przepada, ale ona chyba za żadną samicą nie przepada, więc ona, ona nie lubi i drugiej suni, i tych moich kundelków.
Mhm. Nasza tak samo.
Labradora jak widzi, to, to po prostu jej tam aż oko lata i kotki też nie lubi.
A, a jak z tym labradorem, jak nie lubi właśnie?
No nie, nie spotykają się, po prostu jest przedzielone podwórko i, i tam królowa jest na jednej części, a te wszystkie przyjazne są, są po drugiej stronie. No bo inaczej się nie dało.
A właśnie jakby właśnie taki mm, y, mastif tybetański złapał się z drugim, to by było bardzo takie jakby...
No wygląda to strasznie. One zazwyczaj sobie nic jakiegoś strasznego nie robią, przynajmniej u mnie. No oczywiście, że się zdarzają sytuacje niebezpieczne.
Mhm.
U mnie to tam się zazwyczaj kończyło na, na jakichś zadrapaniach czy coś. To strasznie brzmi, bo one ryczą, warczą, no to jest taki bulgot, że dokładnie jak niedźwiedzie, bo tak jak moja mama kiedyś była świadkiem niestety pogryzienia się, no chyba trzech czy czterech samców się wtedy złapało, no to ona była przerażona, tak?
Aha. Niedźwiedzie jak mnie to. Mhm. O.
Bo, bo wyglądało to no, no rzeczywiście strasznie.
Nie wiadomo, jakie będą straty.
No nie wiadomo było kto, kto kogo gryzie, bo tam się kłębowisko zrobiło, ale tak w zasadzie nic nikomu się nie stało, tak? No tyle, co, co moja mama się stresu najadła.
No to dobrze. No bo mm, no to y, pi- pies się pogryzie, pogryzie, ustali hi- hierarchię i no.
No tak, a, a niestety u mnie na czterech panów, no nie wszyscy ze sobą y, się lubią. No to tak jak i my ludzie, nie wszystkich lubimy, tak?
A ile pani ma psów?
Cztery samce mam.
Cztery samce. Mhm.
Cztery samce, dwie, no trzy sunie, no bo Freja zostaje, tak? Także, no i w...
A Freja to jest ta z różową obruszką.
tak, tak. No i y, jak są ucieczki, wiadomo, to panowie wtedy fiu bździu w głowie mają i wtedy absolutnie nawet V I P ze swoim najlepszym przyjacielem Ragnarem, zresztą tatą tej dwójki.
Tatą tych?
Tak, miałam go wziąć, ale on źle znosi podróż. Tak? A że jadł, bo, bo jak nie zje śniadania, to może ze mną jeździć, ale już, że, że zjadł, to, to stwierdziłam, że nie chce mi się <laughs> sprzątać później.
Też słyszałam, że, mm, że mimo tego, że to są psy duże, to nie mają też, mm, są odporne na, na choroby stawów, dysplazję stawów.
Znaczy no dysplazja zawsze się może zdarzyć.
Mhm.
U nas odpukać się jeszcze i mam nadzieję, że nigdy się nie zdarzy. E, ważne jest bardzo, żeby żywienie, tak? Wa- bardzo ważne jest żywienie, żeby jadły dobrą karmę, e, ale o, naprawdę o jakimś prostym składzie, żeby nie było za dużo białka w tej karmie, bo zauważyliśmy tutaj, ja ze znajomymi hodowcami, że im, im lepsza, powiedzmy, baje, bardziej wypasiona ta karma, to one no niekoniecznie dobrze na niej rosną.
Mhm. Mhm.
Ważne jest, żeby one wolno rosły. Ja, ja to zawsze mówię przy każdej dużej rasie, żeby te psy wolno rosły, a nie, że tak szybko, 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 bo wtedy rzeczywiście mogą się różne zwyrodnienia robić, tak? Krzywią się, no już dysplazja to już chyba naj, najgorsze, co może być, tak?
Mhm. A też y, właśnie, bo duże psy zawsze najkrócej tak żyją. A ja też y, przeczytałam, że żyją od dwunastu do piętnastu lat. No to, to jest taki plusik chyba.
Tak, Tybetany długo, długo żyją.
Mhm.
W Polsce mam właśnie mamę tej dwójki, mam z hodowli, gdzie tam, tam właśnie psy dożywały piętnastu i nawet chyba jeden szesnastu, ale nie, nie jestem pewna, nie chcę tutaj, ale piętnaście na pewno tam były przypadki, więc no
Mhm. A czy one są większe od dogów niemieckich, czy trochę mniejsze?
nie, nie, niższe są.
Mhm.
Inną budowę mają, ale są o wiele niższe, bo właśnie jeden mój szczeniak mieszka z dogami, to jak przy nich staje, to po prostu jak przy koniu, tak?
Mm.
One są naprawdę olbrzymie.
Ktoś chyba, y, ktoś chyba y, <laughs> lubi duże psy.
No, zdecydowanie, <laughs> zdecydowanie.
A dla kogo się na pewno nie nadają?
Znaczy no, osoba, która chce mieć Tybetana, musi mieć silną osobowość. Musi wiedzieć, czego chce, musi być mądra, no to trochę źle może zabrzmi, ale konkretna.
<laughs>
To, to muszą być konkretne osoby.
Musi mieć cierpliwość.
E, tak, masę cierpliwości. Chyba nikt, nawet moje dzieci mnie nie, nie nauczyły tyle cierpliwości, co V I P. No i, i konsekwentnie. Trzeba konsekwentnie, znaczy wymagać. No, no jak coś niszczy, no to konsekwentnie go tego oduczać, tak? Czy chodzenie na, na smyczy, no jakiekolwiek czynności u Tybetana to jest konsekwencja. No nie powinny mieć osoby no, takie niestabilne, tak? Bo wiadomo, że to nie jest pies dla każdego, to, to, to na sto procent. Jeśli ktoś nie ma czasu, e, chce mieć ładny ogródek i ładny dom, no to absolutnie Tybetan nie wchodzi w grę, bo, bo nie będzie miał tych rzeczy, tak?
Do pracy. A czy to są psy, które muszą mieć dużo uwagi?
Tak, tak.
Czy jak ktoś jak wycho- y, dużo wychodzi z domu?
Znaczy, tak to jak, jak jest tam no, jakiś system pracy, tak, no to one, one też załapują, że a człowieka nie ma od, od tej do tej na przykład, tak?
Mhm.
Więc wszystkiego da się nauczyć, ale no, no tak, no nie są psy takie proste, które zostawimy z babcią, z ciocią i, i pójdziemy sobie tam żyć po swojemu, tak? No to już trzeba brać pod uwagę, że to <laughs> trzeba mieć oczy dookoła głowy.
Mhm. A szybko się uczą?
Jak chcą, to tak, ale one nie widzą sensu w nauce czegokolwiek, bo <laughs> ja też.
Tak jak ja.
<laughs> Także rozumiem i je, i ciebie. <laughs> Wiku.
Ja to najchętniej bym poszła się bawić, oleją naukę.
No właśnie.
Czyli raczej to nie jest y, pies dla początkujących osób.
No nie, nie.
Mhm.
No chyba, że ktoś jest naprawdę, e, naprawdę konkretny, bo tu ten stereotyp przełamała e, moja koleżanka, która jako pierwszego psa właśnie wzięła Tybetana, jego córkę.
Mhm.
I no fantastycznie sobie z nią radzi, ale no, no to to jest wyjątek, nie oszukujmy się.
O, jeszcze szczeniaczek się.
No, <laughs> ona musi być wszędzie, w centrum uwagi.
One tak podziwiają tego <laughs> V I P-a.
No tak, to jest król nasz. <laughs> To jest pan i władca. On pierwszy był u nas, wszystkie przyjął.
Czy jeździcie na wystawy i właśnie V I P zdobył jakieś nagrody?
Tak, tak, akurat V I P chyba jako jedyny się śmieje, bo później się pandemia zaczęła i, i człowiek tak najpierw nie jeździł, a później ciężko było cokolwiek zdobywać. E, on jako jedyny ma juniora, e, czempiona juniora, e, czempiona Polski i, i grand czempiona, czyli w sumie zdobył wszystko w Polsce, co, co może zdobyć.
Mhm.
No jeszcze później, jak będzie starszy, to, to mam nadzieję mieć czempiona weterana, tak?
No to trzymam kciuki.
Ale to musi mieć osiem lat, <laughs> dziękuję. O, akurat.
Ma Instagrama?
Mam.
No to zapraszam właśnie na pani Instagrama. Tutaj będzie moja nazwa i pa, y, nazwa pani.
Super, dzięki.
Zapraszamy. Y, tak jak nazwa hodowli, tak? Się nazywa Instagram.
Tak, tak.
Kochani, to na tyle, jeśli chodzi o wywiad. Teraz idziemy z pieskami na spacer. Z panią Magdą, jej synem oraz moją siostrą. Yy, każdy z nas weźmie własnego pieska. Pani Magda oczywiście bierze V I P-a, bo jest największy i najsilniejszy. Ale bez przedłużania, zaraz ruszamy.
Niestety, kochani, nadszedł czas pożegnania, ale teraz oczywiście zdjęcie pamiątkowe. Kochani, na dzisiaj to koniec. Jeśli Wam się podobało, zostawcie oczywiście subskrypcję oraz e, łapeczkę w górę, a my się z, z Wami żegnamy. No to pa, pa!
Pa, pa!
<laughs>